Siemanko, Hubert z tej strony, przede mną model City-L z rodziny rowerów elektrycznych marki Uone. To w zasadzie mój ulubiony rower ze względu na to, że rower posiada niski przekrok ramy, jest modelem wszechstronnym, ponieważ można nim jeździć zarówno po mieście, jak i poza miastem, co zobaczycie na naszych filmach. Przy niskim przekroku ramy również jest wygoda, można jeździć w garniturze, do czego serdecznie zachęcam. Dojeżdżając do pracy, rower wyposażony oczywiście w silnik znajdujący się w tylnej piaście i baterię zintegrowaną z ramą, także wszystko jest elegancko i klasycznie, bez żadnych wystających komponentów ponad ramę. Rower posiada również koszyk, czyli niewielką przestrzeń ładunkową na jakiś bagaż, który możemy ze sobą zabrać, na przykład walizkę do pracy i tylny bagażnik zespawany razem z ramą, mocny, który też pomieści na przykład dziecko, które chcecie dowieźć do przedszkola. Jeśli chcecie ten rower przetestować, to zapraszamy serdecznie do naszego sklepu internetowego i stacjonarnego, również do naszych partnerów, do czego serdecznie zapraszam i do zobaczenia.